Czekaj. Chcesz coś mi
Dobra.
Ma co zrobił? W siódmym miesiącu. Dbaj o nasze dziecko. Tylko dbaj o nasze dziecko. Zapłodnił mnie popiołem jebany. Z popiołu powstałeś, proch się obrócisz. A ja mam nosa do białka. Ja pierdolę. Kurwa. Tak?
No, dobra, starczy.
Na popitki to...
Zobaczcie, mamy. I teraz zaczarujemy.
Że ja to jem do nosa, tak?
I zobaczcie, co się dzieje. 3, 2, 1. I teraz weźmiemy magiczną miksturę. Jeszcze raz to weźmiemy. Przelejemy. Zobaczcie, co się dzieje. Teraz zaczarujemy to. W końcu rzucimy sobie. I teraz mamy magiczną skrzynkę. Jest pusta. Wkładaj rękę do niej. Nie ma nic.
Nie ma nic, 2 gramy kokainy tak ładnie schowane.
Zobaczcie, teraz czaruję i wyszło coś magicznego. Co to jest?
Albo McDonald's, albo jakieś gówno.
Mamy coś magicznego. Coś, co najbardziej lubisz. Zobacz.
Rura?
Trzymaj. Patrz teraz. No, poszło. Za mało mam noży.
Słuchaj, Paweł, mam markera. Wystaw dłonie przed siebie. Pokaż do kamery, że są czyste.
Ja mam dwie lewe ręce, może być tak.
Weź się tak obróć, jak możesz, w drugą stronę.
Czyste nigdy nie były.
Ale tak szeroko obróć, tak normalnie. I trzymaj mocno, zaciśnij i zobacz, co się dzieje. Teraz namalujemy ci tutaj X-a. Widzicie X-a? Wszyscy? I zobaczcie, teraz tego X-a biorę i ci go przebijam przez dłoń. 3, 2, 1. Weź kuchni na niego.
Hu.
Obróć go i pokaż, czy widzisz coś.
No co ty pierdolisz?
<laughs>
Nic nie widzę.
Aż dotknij te piłeczki sobie.
Wiesz, wstyd dotykam sobie.
I zobacz, jedną biorę do swojej prawej dłoni, a drugą do swojej lewej.
No.
Jeszcze raz, jedną biorę do swojej prawej dłoni, a tą do lewej. Tą ci daję, zaciśnij mocno, złącz drugą dłoń i zrób tak dwa razy.
No. No. Majnega.
Obróć tak i na 4 otwieramy. 3, 4.
3, 4. Ja mam dwie, kurwa. Nawciskał mnie znowu kitu, kurwa. Sioją Junge.
Jaką pierwszą kartę widzisz?
Zawsze chciałem króla czerwo, ale to jest dziewiątka, dziewiątka czerwo.
Zobaczcie, mamy dziewiątkę, dziewiątkę
Wolałbym 6-9, ale mamy co mamy.
wkładamy do góry, zamykamy i mamy etui. Jest puste? Nic nie ma?
Wziąłem tylko z nim żarty pan jeszcze, no dobra.
I zobaczcie, teraz wkładamy te karty do środka. Weź huknij, dmuchnij. Zobacz, karty już wyparowały.
Nie zdążyłem huchnąć, kurwa, nawet.
<laughs> Kart już nie ma, weź dotknij sobie.
No dalej pusto.
Nie ma.
A gdzie są karty?
Karty są u ciebie w kieszeni.
To były w torebce, kurwa.
Nie, u ciebie są w kieszeni.
Cię popierdoliło.
Z tyłu.
Chyba cię popierdoliło.
Zobacz. I teraz pierwsza z kart, jaka była, to jest w dalszym ciągu twoja dziewiątka, nie? Także to jest jedna sztuczka z kart.
Pokaż to jeszcze raz, kurwa.
Nie wiem. Weź huknij na to, jak możesz.
Mam smarknąć czy huchnąć?
Możesz huknij, dmuchnij.
To się mówi huchnij.
Dmuchaj, laser.
Laser. Mam na dziwki.
Wow, nice.
Za to zapłodnię dwóch transwestytów poza macicznej ciocie.